Nie, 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 Kochanie, dorośli czasem krzywdzą kłopoty, innych niechcący. Dziadek ma kłopoty. Jest nie, na ciebie? Tak, ale nie, na ciebie. To ojciec Patrycja. Twojego taty. I, jest Beto. I dziadek Beta. Dlaczego Beto jest moim bratem, skoro mamy dwie matki? Bo macie wspólnego tatę, Patrycja. Jesteście przyrodnim rodzajem. W połowie. Dlatego każdy ma inną mamę. Entonces... Bueno, pero ¿cómo Mam jest tylko pół brata? To twój medio brat przyrodni. Es Jak mano? to? Ay, no zaraz to wyjaśnię. Ja Już rozumiem. Nie śmiej się. To dlaczego miałbym potrzebować pomocy w sprawie candy? Dlaczego miałbym potrzebować

Nie zamydliż mi oczu. Nie jestem głupi. Mam narzeczoną w ciąży. Pobieramy się. Wiem, ale od kiedy to jest jakąś przeszkodą? Jesteś okropna. Nic z tego. Według ciebie, co mnie łączy z Candy? Próbuję ratować moje małżeństwo. Myślę, oh. że kochasz Candy i walczysz o nią. Rozumiem. Rozumiem. <grym> Chcesz, żeby było jak w telenowelach? Połączymy siły i będziemy walczyć o to, żeby rozdzielić Candy i Patricia. Niezłe, co? Nie. Po pierwsze, nie oglądam telenowel. A po drugie, nie zgadzam się. Nie licz na mnie. W porządku. Czyli nie przeszkadza ci, że Patrycja wykorzystuje jej wizerunek. Ładne zdjęcie. Pewnie wysyła to do Europy. Zgadłeś. Nieważne. Cieszę się i gratuluję pomysłu. Naprawdę? Tak. Nie jesteś zazdrosny? Nie. Jasne. Patricio robi to bez jej zgody. Candy nie wie, że jej twarz będzie znana na całym świecie. Nie jestem jej adwokatem. Jeśli mnie poprosi, pomogę. Ale jest dorosła i wie, co robi. Niech sama dba o swoje interesy. Dzięki. Nie będę więcej przeszkadzać. Ale wiesz co? Zostawię ci ten dowód wielkiej miłości Patricia do Candy. Miłego dnia. Wzajemnie. Uważaj na twoje słowa. Uważaj na słowa Alkohol był ważniejszy od rodziny Patricio wiele razy płakał przez pana Mam go poniżał i dręczył To przeszłość Chcę, żebyś zostawiła mojego syna w spokoju Oto pieniądze, których żądasz. Jadę z tobą Powiesz im, że to ostatnia wypłata. Jeśli znów będą mnie szantażować, zawiszę. Musi pan zapłacić, bo wyda pana policji. Dla kogo pracujesz? Dla pana, ani słowa więcej. Powiesz, że to koniec, jasne? Tato? Tak? Dobrze się czujesz? Coś jest. Nic, dziękuję. Nieprzyjemne wspomnienia. Wejdź. Dzięki. Martwię się. Myślę o Paulinie i Santiago. Niepotrzebnie. Santiago wyznał mi prawdę. Wiem, że nic ich nie łączy. Jest cynikiem. A jeśli kiedyś powie... Kochanie, przespałem się z Candy. Co? Zazdrosny? Nie, martwię się o ciebie i dziecko. Powinnaś odwołać ślub. Akurat. Czego ty chcesz? Dotrzeć do ołtarza. Usłyszeć, jak Santiago mówi, że będzie mnie szanował i kochał do końca życia. Paulina znudzi się w za kilka dni i wróci do Nowego Jorku. Prawdziwym problemem jest Candy. Pomóż mi. Ja. Poderwij ją. Jesteś przystojny, masz dobrą pracę, klasę. Ona mnie nie kocha. Nic na to nie poradzę. Wybacz, ale nie ma rzeczy niemożliwych. Moje dziecko pomaga mi zdobyć Santiago. Ale ja nie zajdę w ciąży z Gandhi. Za to ona może zajść w ciąży z tobą. Przestań, my nigdy nie.

Jestem zmęczony i stary. Ty stanowisz przykład dla wszystkich. Jesteś niezniszczalny, akurat. Dobrze wiesz, że to prawda. Nie. zawsze starałem się być silny, ale kłamstwo męczy. Martwię się o ciebie. Co ci jest? Wyższe no, zrobione. No, nie Wiesz o nie rozumiem. rozumiem. O czym mówisz? O swoim teściu. A co on ma do tego? Chciał mi pomóc. Szantażowali mnie kiedyś. Zapłaciłem im kilka razy. Ale postanowiłem przestać. Twój teść zawiózł im pieniądze. A kiedy wyciągnęli broń, przestraszył się. Nie strzelali do niego, uciekli. A Clemente zemdlał. I umarł. Clemente, co ci jest? Pobiegłem do niego, ale nic już nie mogłem zrobić. Ze strachu wsadziłem go do auta i zawiozłem do szpitala. Myślałem, że zmarł na zawał. Tak, ze strachu. A ja powiedziałem, że zmarł w moim aucie. Mam dość. Zawsze byłeś silny. Tak, ale przyznaję, że obudził mnie ból w piersi. Przestraszyłem się. Nie możesz tak żyć.